Rozpatrujemy punkt dziesiąty porządku dziennego: Sprawozdanie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny o uchwale Senatu w sprawie ustawy o świadczeniu uzupełniającym dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji, druk nr trzy tysiące siedemset piętnaście i trzy tysiące siedemset dwadzieścia pięć. Proszę panią poseł Teresę Wargocką o przedstawienie sprawozdania komisji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przedstawiam sprawozdanie Komisji Polityki Społecznej i Rodziny zawarte w druku trzy tysiące siedemset dwadzieścia pięć o uchwale Senatu w sprawie ustawy o świadczeniu uzupełniającym dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji. Marszałek Sejmu zgodnie z artykułem pięćdziesiątym czwartym ustęp jeden Regulaminu Sejmu skierował w dniu trzydziestego pierwszego lipca dziewiętnastego roku uchwałę Senatu w powyższej sprawie do Komisji Polityki Społecznej i Rodziny w celu rozpatrzenia. Szanowni Państwo, Wysoka Izbo, ustawa o świadczeniu uzupełniającym dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji jest skierowana do osób najbardziej potrzebujących. Osób, które potrzebują opieki drugiej osoby, które nie mogą swoich podstawowych funkcji życiowych wykonywać samodzielnie. Senat po rozpatrzeniu tej ustawy postanowił wprowadzić do jej tekstu dziesięć poprawek. To są bardzo dobre, oczekiwane przez środowisko osób niepełnosprawnych poprawki. Dwie z tych poprawek są absolutnie merytoryczne, które zmieniają przedłożenie sejmowe. Poprawka numer jeden w artykule drugim wprowadza możliwość, aby świadczenie uzupełniające, a także jego wysokość zostały wyłączone, wyłączone świadczenia z tytułu renty rodzinnej. Oraz ta poprawka usuwa artykuł, ustęp trzeci w artykule drugim, co powoduje, że ustawa obejmuje swoim świadczeniem szerszy krąg świadczeniobiorców. Z pięciuset tysięcy szacuje się, że osób uprawnionych do korzystania z tej ustawy będzie osiemset tysięcy. Poprawka numer trzy yy, proponuje przyjęcie rozwiązania, w myśl którego świadczenie uzupełniające będzie przysługiwało każdej osobie uprawnionej, która otrzymuje określone świadczenie pieniężne, których wartość nie przekracza kwoty tysiąc sześćset złotych miesięcznie.
Świadczenie uzupełniające będzie przysługiwało osobie uprawnionej w wysokości nie wyższej niż pięćset złotych, przy czym łączna kwota tych świadczeń i świadczenia uzupełniającego nie może przekroczyć tysiąc sześćset złotych miesięcznie. Oznacza to, że wszystkie osoby, które przekroczą kwotę tysiąc sto złotych yy, uprawniającą do tego świadczenia, będą otrzymywały to świadczenie, jeżeli łączna kwota tych świadczeń nie przekroczy tysiąca sześciuset złotych. Czyli generalnie osoby, które mogą utracić to świadczenie z powodu niewielkiego przekroczenia tej kwoty, dwudziestu, pięćdziesięciu, stu złotych, o taką kwotę otrzymają pomniejszone świadczenie uzupełniające. Środowisko osób niepełnosprawnych, organizacji pozarządowych przyjęło te poprawki z dużym zadowoleniem. Pozostałe poprawki, a jest ich dziesięć, są to poprawki, które są konsekwencją wprowadzenia poprawek merytorycznych. Wysoka Izbo, Komisja Polityki Społecznej i Rodziny po rozpatrzeniu powyższej uchwały na posiedzeniu w dniu dzisiejszym przyjęła powyższe poprawki dwudziestoma głosami za i dziewięcioma głosami przeciw. Komisja rekomenduje Wysokiej Izbie przyjęcie poprawek. Wysoka Izbo, ponieważ zauważyłam, że pani poseł chciała zabrać głos przed rozpoczęciem procedowania tego punktu, myślę, że sprawa dotyczy przebiegu posiedzenia dzisiejszej komisji. Mieliśmy do czynienia ze skandalicznym zachowaniem posłów, którzy nie pozwolili pani przewodniczącej prowadzić, prowadzić. Mówię jako sprawozdawca, możecie się państwo ze mną nie zgodzić. Natomiast ja byłam, jestem sprawozdawcą i członkiem tej komisji i, i świadkiem tego zajścia. Szanowni państwo, była transmisja, wszyscy widzieli. Kilka rzeczy, które powinniście państwo jako posłowie opozycji wiedzieć na koniec kadencji Sejmu. Szanowni państwo, poprawki Senatu nie podlegają dyskusji. Pan marszałek Sejmu, pan marszałek Sejmu na podstawie regulaminu Sejmu mógł w ogóle tych poprawek nie kierować do komisji.
Pani poseł, ale ja rozumiem, że sprawozdanie pani poseł złożyła.
Szanowni państwo, te poprawki możemy przyjąć albo odrzucić. Nie możemy wprowadzić żadnej zmiany. Proszę przestać robić politykę wokół tej dobrej ustawy.
Wysoka Izbo,
Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję pani poseł.
Wysoka Izbo, ostateczna konkluzja komisji jest taka, żeby przyjąć poprawki Senatu, o co Wysoką Izbę proszę.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Wniosek formalny zgłasza w tym momencie pani poseł Jagna Marczułajtis-Walczak.
Szanowny Panie Marszałku, na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustawy jeden i trzy punkt szósty uchwały Sejmu zgłaszam wniosek formalny o odesłanie do komisji uchwały Senatu w sprawie ustawy o świadczeniu uzupełniającym dla osób niezdolnych do samodzielnej egzystencji, druk trzydzieści siedem piętnaście. Ma pani rację, my możemy te poprawki przyjąć albo je odrzucić, ale mamy pełne prawo do zadawania pytań, do zadawania pytań ministrowi, legislatorom i wszystkim osobom zaangażowanym w budowanie tej e, ustawy i uchwały. I nie może być tak na posiedzeniu e, komisji, że dostajemy jeszcze ciepłe druki z drukarki i nie mamy czasu na to, żeby nawet ich przeczytać. I są po prostu zblokowane w jedno głosowanie i przegłosowane. Jakim prawem jesteśmy obrażani jako posłowie na takim posiedzeniu komisji? Jakim prawem wyłączane nam są e, mikrofony? Dziesięć poprawek zblokowano w jedną, bez wyjaśnień ministra. Nikt z nas nie zna skutków tych poprawek.
Dziękuję pani poseł.
Co więcej, one mogą być dotkliwe dla rencistów rodzinnych.
Dziękuję pani poseł. Dziękuję pani poseł. Został zgłoszony wniosek formalny o odesłanie projektu do komisji i ten wniosek poddam pod głosowanie. Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem w całości wniosku formalnego zgłoszonego przez panią poseł, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu piętnastu posłów, za sto siedemdziesiąt dwóch, przeciw dwieście trzydzieści dziewięć, czterech posłów wstrzymało się. Sejm wniosek odrzucił. Przypominam, że Sejm odrzuca poprawki Senatu bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. Jeżeli Sejm nie odrzuci poprawki Senatu, uważa się ją za przyjętą. W punktach porządku dziennego dotyczących rozpatrywania poprawek Senatu głosować będziemy nad wnioskami o odrzucenie poprawek Senatu. W pierwszej poprawce do artykułu drugiego Senat proponuje inne brzmienie ustępu drugiego oraz skreślenie ustępu trzeciego. Z tą poprawką łączą się poprawki od drugiej do dziesiątej. Nad nimi głosować będziemy łącznie. Komisja wnosi o ich przyjęcie. Pytanie zadaje poseł Sławomir Jan Piechota.
Panie Marszałku, Panie i Panowie Ministrowie, Wysoki Sejmie. Dlaczego rząd upiera się przy kryterium dochodowym, od którego ma zależeć prawo osób niepełnosprawnych do tego świadczenia? To kryterium spowoduje, że wiele osób potrzebujących takiego wsparcia tego wsparcia nie otrzyma. Poprawka przyjęta w Sejmie zdjęła kryterium dochodowe z większości osób uprawnionych. Senackie poprawki przywracają to kryterium dochodowe. A przecież kilkanaście dni temu minister finansów zapewniał z tego miejsca, że budżet nigdy nie był w lepszej sytuacji, nigdy nie był bogatszy. Wcześniej, w maju, tuż przed wyborami do Parlamentu Europejskiego, daliście państwo dodatkowe świadczenie emerytalno-rentowe wszystkim, przelewem na konto, nie pytając o wnioski, nie pytając o sytuację tych osób i bez żadnego progu dochodowego. Dlaczego zatem rząd upiera się, aby to świadczenie dla osób najbardziej potrzebujących uzależnić od kryterium dochodowego, co spowoduje, że wielu tego świadczenia nie dostanie?
Dziękuję. Pytanie zadaje poseł Łukasz Schreiber.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! No, wypada zadać chyba proste pytania. Czy nie jest tak, że poprawka POKO tak naprawdę nic nie zdejmowała, bo uchylała przepis szczególny, ale ogólnej zasady w ogóle nie ruszała? Czy nie jest tak, że ta poprawka przyjęta przez senatorów Prawa i Sprawiedliwości oznacza zwiększenie osób, którym przypada to świadczenie, do dziewięciuset tysięcy osób? I czy nie jest tak, że został program rozszerzony do ponad czterech i pół miliarda złotych? Szanowni Państwo, wypada też zadać pytanie, ile z tych środków otrzymali niepełnosprawni za waszych rządów? Czy nie było to przypadkiem zero? Wypada zadać pytanie, ile środków otrzymali na przykład z programu Rodzina pięćset plus dzieci czterysta tysięcy niepełnosprawnych i czy to także nie było zero? I wypada zadać te, także pytanie i stwierdzić jedną rzecz, że wasza, że wy jesteście partią zero tak naprawdę, czyli zero pomocy, gdy rządzicie i zerowa wiarygodność w opozycji.
Dziękuję, dziękuję panu. Panie pośle, dziękuję. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Przystępujemy do głosowania. Kto z państwa posłów jest za odrzuceniem poprawek od pierwszej do dziesiątej, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało czterystu siedemnastu posłów, za sto sześćdziesiąt trzech, przeciw dwieście czterdzieści cztery, wstrzymało się dziesięciu. Sejm poprawki przyjął.